Witam dzisiaj recap z 23 października i tak dzisiaj zarobiłem 770 chyba 5 dolarów, coś koło tego. No i dzisiaj jestem na plus, tak jak widać, więc tak jeszcze na starcie powiem, Instagram, TikTok w opisie, na Instagramie macie dowody na to, że te trady biorę, więc jakbyście mnie nie wierzyli, to zapraszam. To tak. Chciałem dzisiaj longi przez to, że no po prostu to tak idealnie wygląda, że to jest chuj. Może nie tutaj, ale na godzinówce. Mamy tutaj session lowa. Na Nasdaqu w session lowa weszło, na S&P nie mamy SMT do góry. Inwersowało tego gapa godzinowego, tego godzinowego gapa też break of structure na 30 minutówce mamy. Potem tutaj już nawet na godzinówce, trochę wyżej, to już po tradzie w sumie. W sensie, że jak już go wziąłem, no to mamy break of structure na 30 minutówce, ten zinwersowało 30-minutowego gapa. Co idealnie, na 5 minutówce na premarkecie mam dużo confluence'ów, jakieś order bloki, breaker bloki, fair value gapy, equilibrium, dosłownie wszystko, więc czekałem na jakąś manipulację czy coś. Za bardzo nic takiego nie zauważyłem niestety, chociaż no to mogło być chuj wie w sumie, co to jest manipulacja, nie mam pojęcia. Na pewno mieliśmy sobie reversal i potem kontynuację z tego reversala. Chociaż teraz cena akumuluje. Leciutko. Więc jak zobaczyłem po prostu, że cena to idzie w górę i nawet jeśli miałbym w złym jakby jeśli bym źle określił, gdzie cena pójdzie, to tak czy siak chciałby wziąć tego tutaj high'a, bo to go tutaj na początku tylko targetowałem, przez to, że mogłoby z tego zrobić SMT, powiedzmy, nie, bo Nasdaq był niżej ogólnie i mogłoby pójść w dół. Dlatego już jak po chwili, jak zobaczyłem, że no cena tu ładnie idzie po prostu do góry i w sumie no bardziej na minutówkę patrzyłem. No po prostu to nie potrzebowałem jakichś tutaj tych rzeczy. No po prostu tutaj mamy już dużo confluence'ów, po prostu potrzebowałem takie potwierdzenia, że faktycznie to idzie do góry. Cały czas idzie do góry, więc stwierdziłem, że sobie wejdę w longa. I to się stało. Poszłem tego longa, cena poszła do góry. Leciutko, nie byłem jakiś pewny tego trade'a, dlatego wsunąłem stop lossa miejsce entry i mi w niego po chwili weszło. Ale potem zobaczyłem, że cena wraca, bo wzięło tylko. Myślałem, że fair value gapa wzięło, to nie wzięło jednak. To farmazony. Po zobaczyłem, że odbija do góry, to stwierdziłem, że znowu wejdę. I teraz miałem lepszego stop lossa, bo tu zrobił się low, dlatego dałem tutaj stop lossa pod lowem.
Jeśli chodzi o targety właśnie, to targetowałem session high'a, który był tutaj, oj, tutaj. Targetowałem, tu był godzinny fair value gap i go targetowałem. To jeszcze przy tym fair value gapie był 30-minutowy high, liquidity tu mamy fajne, więc tutaj bardziej tutaj właśnie targetowałem tego tutaj, te liquidity, jeśli chodzi o take profit. I targetowałem oczywiście tutaj te high, chociaż widzimy, cena ich nie wzięła. No i tak co, weszło mi pierwszego wyżej profit, ale cena poszła tak gwałtownie do góry, że dopiero tutaj sprzedałem połowę pozycji. Więc już wam pokazuję tutaj punkty, cyk. O, i tutaj gdzieś sprzedałem. No i potem po sprzedaniu przesunąłem stop lossa miejsce entry, cena dalej szła do góry i po chwili weszła sobie w mój drugi take profit. Tylko poszło znowu tak gwałtownie do góry, że dopiero tutaj sprzedałem. I w sumie to w sumie jeszcze tutaj końcówkę trade'a muszę wam powiedzieć. No i to są tutaj punkty. No i cena zawsze w dół, w dół, w dół, w dół. Może w sumie to nie sprzedałem kolejnej połowy, która była, tylko sprzedałem aż, nie wiem, z 30-40% tego, co zostało, coś takiego. Nie połowę, nie wiem czemu. Jakoś wyglądało mi tak, jakby to zinwersowało do tu gapa. A jednak chuj. No. I tak, potem przesunąłem stop lossa trochę wyżej, dałem go, dobrze mówię? Gdzieś chyba tutaj, mi się wydaje, że gdzieś tu chyba na początku tego candlesticka, w sumie czekajcie, 5 minutówka wejdę. To na początku candlesticka chyba przesunąłem stop lossa, bo tu sformował się fair value gap i jakby cena chciała iść dalej do góry, to raczej by zrobiła takie coś i poszła do góry. Ale to jednak go zinwersował, jak widzimy, poszła w dół i by mi przebiło mojego stop lossa, więc dobrze zrobiłem. Więc gdzieś tutaj w tym obrębie wyszedłem sobie z całej już pozycji. Macie punkt tego i to w sumie będzie tyle na dzisiaj. Szybkie, fajne trady, w sumie to trwało wszystko. Czy ja mogę cyk? 30 minut niecałe, więc spoko, nie? Ja chyba tyle mam do powiedzenia, ta fajny profit 700 coś dolarów, spoko, fajnie. Nie jest to Apple, nie, w sumie jest git, dobra, nie wiem, co chciałem powiedzieć, nieważne już. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego i cześć.